Cześć! Nie wiem, czy wiecie, ale od kiedy założyłem kanał, czyli w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to nikt oprócz mnie się na nim nie pojawił. Ale jak widzicie, dzisiaj się to zmienia i w tym vlogu gościem specjalnym będzie mój przyjaciel, który również interesuje się klockami LEGO. Zapraszam! Idziemy właśnie do Auchan, zobaczymy, jaki jest tam asortyment zestawów LEGO. No i jest z nami właśnie mój kolega pod pseudonimem Pan Kosmos.
Dzień dobry.
Jeśli chodzi właśnie o asortyment y, magazynów LEGO, nie jest on zbyt wielki, na przykład nie ma wydania Ninjago, nie ma magazynu Ninjago, jest tylko magazyn LEGO Ninjago Legacy. Jest tutaj też jakiś multipack z najnowszej serii kart. Jesteśmy właśnie przy stoisku z klockami LEGO. No na plus, że mają na przykład teatr z LEGO Friends, który całkiem niedawno musiał tutaj zagościć. O, mamy też już papierowe opakowania do płytek konstrukcyjnych. Naprawdę fajnie, że LEGO coś takiego wprowadziło.
Ze Speed Champions nie ma niestety tych dwóch najnowszych setów, czyli Mar- Astona Martina D B pięć oraz Dodge'a Chargera z filmu Szybcy i Wściekli.
Co ciekawe, mamy jeden zestaw z LEGO Minions The Rise of Gru, więc trochę śmiesznie. A z Super Mario jest większość, jak nie wszystkie zestawy z nowej fali. Dobra, pora na jedzonko. Jesteśmy właśnie w pokoju pana Kosmosa. Ma on tutaj właśnie swoją kolekcję LEGO. I opowiedz coś z niej. Jakie są twoje najcenniejsze zestawy?
Trzy moje najcenniejsze zestawy to yy, warsztat na rogu.
Jego pierwszy i zarazem póki co jedyny modular.
No i dwa pociągi towarowe. Jeden z dwa tysiące piętnastego, yy, drugi z dwa tysiące ósmego.
A pociągów pasażerskich masz ile? Jednego?
Jeden, tak.
Nie masz trzy pociągi, okej.
Tak.
Widzę, że tutaj na górze mm, pan Kosmos posiada różne takie maszyny latające. W tym chociażby ten smok z Kreatora.
No nie tylko maszyny. Smok jeden jest. No to tutaj jest platforma Straży Przybrzeżnej.
Genialny zestaw, naprawdę.
Tankowa, tak. Z dwa tysiące siódmego roku oraz Łódź Strażacka. Ona akurat nie pamiętam, z którego roku jest.
Bodajże chyba z dwa tysiące jedenastego, z tego co wiem. Jak nie, to poprawcie mnie w komentarzach najwyżej, jak jesteśmy w błędzie.
Oraz Legion Pierwszy ze Star Warsów i y, Portal do Netheru Minecrafta.
Spod serii kolejowej widzę, że posiadasz również stację kolejową.
Dwa dźwigi kolejowe, które były w zestawie z przejazdem.
Przechodząc dalej, tutaj na parapecie też parę zestawów, jak widzę, posiadasz. Hełm Dartha Vadera, drzewko Mozai, również je posiada, naprawdę polecam, bo świetny zestaw. Mamy również poduszkowiec z Technic. Tutaj akurat nie LEGO, ale Cobi. Pamiętam, jak była właśnie ta seria kiedyś B P. Także cóż, to by było na tyle w tym vlogu. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli on Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał. Napiszcie, czy chcielibyście więcej filmów z Panem Kosmosem. A ja się już z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia bądź wieczoru. Dzięki, cześć!